Dzień dobry, dzień dobry, witam z Hiszpanii. Nie wiem, jak się obrócić, gdzie tu jest światło w ogóle. Zobaczcie, jak jest ciemno, a jest godzina siódma. Siódma dwie. Ja myślałam, że tu będę o szóstej wstawać, wychodzić, biegać, robić cokolwiek, ruszać się. To jest ciemno. Jak nie wiem co, jestem trochę zszokowana. Natomiast jest to pierwszy nasz dzień w Hiszpanii. Przylecieliśmy wczoraj. No, na miejscu byliśmy o dwudziestej pierwszej, rozpakowaliśmy trochę walizki, obejrzeliśmy trochę mieszkanie i poszliśmy spać, bo jednak to był długi dzień wczoraj. Podróż niby, wiecie, trzy godziny lot, ale jednak to jest zawsze długa podróż. No ale dzisiaj stwierdziłam, że odpalę kamerę, pokażę Wam, gdzie mieszkamy, jak to wygląda, póki to jeszcze jakoś wygląda. W sensie nie zamierzamy tu prowadzić żadnych rewolucji, zamierzamy, zamierzamy jak najbardziej traktować to miejsce jak swoje, czyli bardzo, bardzo szanować. Jest super. Ja już wiem, że jest super, a to się dopiero ta przygoda zaczyna. Aha, właśnie, bo chcę Wam pokazać tutaj to całe mieszkanie, póki jest w miarę czysto. Jeszcze. Chociaż już wszędzie leżą rzeczy. Ja zaczynam dzień. Kawę zrobiłam w ekspresie przelewowym. Zobaczymy, jak smakuje. Kawę wzięliśmy ze sobą, bo wiedzieliśmy, że nie będziemy dzisiaj o szóstej rano wychodzić po kawę, więc kawę wzięliśmy, ale też tu są podstawowe rzeczy wszystkie. Yy, I tyle. I usiądę do komputera, ogarnę, co tam się dzieje i będziemy zaczynać dzień. Dzisiaj ma być taka średnia pogoda, więc coś pewnie pocho- musimy iść na zakupy, yy, coś pochodzimy, pozwiedzamy miasto, zobaczymy, co tu jest, na co można liczyć, na co nie można liczyć, może się gdzieś przyjedziemy. No zobaczymy, zobaczymy. Także mam nadzieję, że będzie fajnie. Wszyscy jeszcze śpią, nie wiem, czy to mówiłam, więc ja tu cichutko, cichutko.
Zanim wam, słuchajcie, wszystko pokażę, to widok z rana. Słonko dopiero wstaje, a jest siódma pięćdziesiąt. Nie widać tego, ale musicie mi uwierzyć na słowo, jest siódma pięćdziesiąt i to jest nasz widok na najbliższy miesiąc. Słyszycie ten szum fal? Jest tak spokojnie. I te palmy widzicie? <laughs> Jaram się okrutnie, okrutnie. Jest przepięknie. Taki mamy taras. Spory, duży stół, roślinność, miejsce do siedzenia, także słuchajcie, jestem na boso w piżamce. To nie jest jakoś super ciepło, ale zimno też nie jest. Także no cudownie to wygląda, cudownie. Fajne jest, słuchajcie, to, że jesteśmy tu na miesiąc, więc faktycznie się rozpakowuję. Znajduję jakieś miejsce w szafkach na nasze rzeczy, żeby po prostu było wygodnie.
Wszyscy dalej śpią, ósma już sześć, albo dopiero. A ja po prostu mam tyle energii, że no nie mogę, nie mogę. Tu Hani zrobiłam taki zabawkowy pokój. No fajne to jest, że wszystko można wyciągnąć z tej walizki, z tej szafy i to nie jest pokój hotelowy, gdzie wiecie, jest walizka jedna leży, walizka druga, łóżko, łazienka i koniec i za bardzo nie ma się jak ruszyć. Na tydzień taki hotelowy pokój, na dwa, Na dwa już ciężej, ale też jest spoko, no bo głównie się wychodzi i tak dalej. No ale jednak na miesiąc, no to jest ogromny komfort, że można to wszystko wyciągnąć, poukładać po swojemu, że się opłaca się to <laughs> wyciągać w ogóle.
Trochę się, słuchajcie, rozpada. Mówiłam, że dzisiaj ma być najbrzydszy dzień. Ale jak leje, to nie, że pada. To po prostu leje. No nie szkodzi, tak jak mówię, dzisiaj zakupy, nie zakupy, gdzieś między deszczami przymkniemy. Ale słonko i tak jest. I cieplej niż w Polsce, zdecydowanie. Dziesiąta godzina, idziemy na pierwsze zakupy. Jest burza. <laughs> Leje. No nie leje, teraz kropie aktualnie, ale momentami leje. Generalnie to jest super, super pusto. Nie ma ludzi w ogóle. Jacyś pojedynczy. Wszystkie rolety pozamykane, to jeszcze nie jest sezon. Ale od jutra ma już ta pogoda się poprawić, ale my musimy do sklepu, także lecimy ciepło. Nawet nie jest zimno. Także spoko. Zobaczymy właśnie lokalną Biedronkę, Mercadona chyba tak to się nazywa. Hania jest przeszczęśliwa w tym deszczu, kaloszy jej nie brałam, bo to tylko dzisiaj niby ma padać. Przez cały miesiąc, nie? No, także lecimy do sklepiku. Idąc do spożywczaka, taki koń. Dobrze, dobrze, ale to nie dzisiaj. Yy, weszliśmy do lokalnego Chińczyka, ogromnego. Wszystko tu, słuchajcie, jest. I zwiedzamy, bo zobaczymy, co nam będzie potrzebne, co się przyda. Zobaczymy po prostu, co tu jest. Tu jest artykuły papiernicze, ręczniki, to, tamto, siamto.
Ja mogę pobawić?
Wszystko. Możesz połowić, tak. Zakupy zrobione, sklep super. Tylko nie wiemy, co jest czym, jak dzieci we mgle. To, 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 coś tam pobraliśmy, ale zobaczymy. Wyszło słoneczko. Jesteśmy na takim super placu. Wszędzie palmy. No przepięknie. Zaczyna być przepięknie. W ogóle sklep fajny, w środku drogeria, po środku własne stoisko z ciętym serrano. Co chcesz na plac? Nie, nie, na plac nie idziemy teraz, kochanie, bo jest wszystko mokre, wiesz? I idziemy zjeść śniadanko do domu, później przyjdziemy na plac. To jest odwieczny problem. A, plac zabaw! Zaczyna być cudnie. Jedz tę bułeczkę, jedz. Póki wyszło słoneczko, to pokażę, pokażę wam, jak wygląda taras. To jest najciekawsza część mieszkania, chociaż całe mieszkanie jest tak naprawdę ładne. E, ale pokażę wam mieszkanie zaraz, bo muszę trochę posprzątać. Ale mamy ogromny, no moim zdaniem jest ogromny. Bo my w domu mamy <laughs> mniejszy taras niż, niż tutaj. Jest miejsce do siedzenia, miejsce do jedzenia. Tutaj jest wejście do jednej z sypialni. No i tam jest, o, tam jest wejście do salonu. I tak jak mówię, jest stolik. Tu jest depta-, no to nie jest deptaczek, to jest akurat zwykła ulica. Tam już jest deptak. O, widzę, że jakiś bar tu się otworzył.
Także może coś tu odżyje. No i ten widok, widok jest przepiękny. Także to jest cudowne, ogarnę mieszkanie, bo już trochę zakupy, nie zakupy i zaraz Wam pokażę całe mieszkanko. A no oczywiście, słuchajcie, w sklepie wszystko, <laughs> niemalże wszystko paczkowane i gotowe. Ja się starałam takie luźne rzeczy kupić, w sensie na przykład ogórki nie, żeby były w worku. Ale no ciężko jest. Widać, że to jest też pod takiego, nie wiem, czy tak jest w Hiszpanii, czy tak jest pod angielskiego turystę zrobione, że wszystko jest przygotowane. Na przykład meatballsy, czyli już kulki ukulane i doprawione kulki z mięsa mielonego. Generalnie no dużo gotowizny i dużo plastiku i dużo folii. No tak to wygląda. No, ale mnie, na mnie zrobiło wrażenie, to na pewno się skusimy. E, dajcie znać właśnie jak z jakością, jak tu mieszkacie. E, Serrano, osobne stoisko z Serrano, ja kocham Serrano. A, kupiliśmy paczkę Serrano, takie paczkowane i ono, słuchajcie, nie dość, że ogromna paczka, w Polsce takich paczek, takie paczki ciężko znaleźć, to jeszcze nie jest przezroczysta, tylko faktycznie jest plaster Serrano. Także, no myślę, że tutaj pojemy, pojemy. O pierwsze, tak jak mówię, te zakupy to były takie błądzące. Jeszcze je trochę tutaj próbuję rozpakować, ogarnąć, pomyć jakieś owoce. No i pokażę Wam właśnie, jak to mieszkanko wygląda. Kawkę sobie jeszcze zrobiłam. O, nawet mleko, mleko nie wiedzieliśmy jak kupić, bo nie było procentu. Było tylko, że zero procent, a nareszcie nie było. Już idę do ciebie, kochanie. Hania na tarasie cały dzień siedzi, nie?
Mamy kilogram truskawek kupiliśmy. dwa pięćdziesiąt kosztowało chyba, tak mi się wydaje. Taka była przynajmniej cena za kilo. Czyli dziesięć złotych, no trochę już więcej. Ale dalej niedużo i naprawdę mają smak i są pyszne. Także my tutaj będziemy głównie na owocach i warzywach jechać. Ananas też wyglądał ładnie. Chociaż nie wiem, czy się przyjrzałam dobrze. No zobaczymy, zobaczymy. No dobra, to zapraszam Was na house tour. Nie mój, to mogę Wam nagrać, a szkoda, że nie mój. Marzyłby mi się taki jeszcze w tej pierwszej linii. Ale w pierwszej linii to majątek. Dalej to są opcje do przedyskutowania i przemyślenia. Ale tak, jesteśmy w mieszkaniu, które jest całkiem duże i jest przeznaczone na większą liczbę osób niż my. Ale tak jak już gdzieś wspominałam, przez tydzień będziemy mieli na pewno towarzystwo. Może jeszcze ktoś się zdecyduje przylecieć. Tu są drzwi wejściowe i chyba obrócę kamerę i Wam pokażę.
Hania się tutaj bawi na tarasie. Tu jest taras, który już Wam pokazałam. No i tu są właśnie owe drzwi wejściowe. Tu jest jeden z trzech pokoi w zasadzie. Tu zrobiliśmy taką trochę Hani bawialnię, bo tu się niewygodnie. W sensie ona tutaj przyjdzie, jak będziemy mieli gości, a tak to są trzy miejsca do spania. Nie jest to wygodne, natomiast są tutaj trzy miejsca do spania. No i tu Hania ma taki swój składzik zabawkowy.
No i tak wygląda salon, tak się prezentuje. Jest tu narożnik, dywanik, telewizor, jest Wi-Fi, bardzo dobre. Póki co na razie tak stwierdzam, jest stolik, telewizor też z angielskimi kanałami, także jest co oglądać, chociaż no nie planujemy, no ale tak jak dzisiaj, albo jakąś bajkę. Jest też przycisk do Netflixa, więc spoko. I tutaj od razu tak jakby od drzwi wchodzi się do kuchni i jest taka kuchnia na jedną ścianę, ale bardzo dobrze wyposażona. Co, kochanie, mama pokazuje, jak fajnie mieszkamy. Właściciele mieszkania są Szwedami i mieszkają w Szwecji na co dzień, natomiast no, na Airbnb mają wystawione kilka mieszkań. Na pewno jeszcze w Chorwacji, tutaj, w Szwecji chyba dwa. Także no, <laughs> żyje się, żyje. Ale generalnie podejrzewam, że oni tutaj po prostu mieszkają kilka miesięcy w roku, albo przyjeżdżają na dłuższe wakacje, albo przyjeżdżają kilka razy. No bo mieszkanie jest bardzo dobrze wyposażone. Nawet ich osobiste rzeczy są, co osobiście nam nie przeszkadza. One są też tak zsunięte na bok, ale wiecie, jakieś zabawki, paraba-, parawany, parasole, z tego wszystkiego możemy korzystać. No kuchnia jest bardzo dobrze wyposażona, już z powrotem odwracam was.
Bo słuchajcie, no są blendery, sztućce, naczynia, oto akurat nasze, nasze rzeczy, apteczki. Ale wiecie, wszystko, co człowiek sobie wymyśli, to tutaj środki czystości, czajnik ekspres, oczywiście taki przelewowy, mikrofalówka, lodówka, jest zmywarka, także naprawdę wszystko, wszystko tutaj jest, wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy są. Nie umiem tylko włączyć tego i zaraz będę to rozkminiać, albo pisać do naszej hostki właśnie. Tutaj z kuchni wychodzi się, o, tu już jest otwarte, na kolejny taki taras zimowy, ja bym to nazwała, ale widzicie, jak to jest urządzone. To jest zrobiona pralka, jakieś środki czy coś, no w ogóle kurde, super opcja. Tutaj nie ma widoku, ale nieważne. Yy, co to jest? Suszarkę ja już rozłożyłam. Właśnie tu są jakieś rzeczy na plażę, nasz wózek. Dwa okna, tam coś jeszcze jest. Pewnie tam mają jakieś swoje personal belongings, jak to się mówi. Dwa okienka, które prowadzą do łazienki i do pokoju. Zaraz wam to pokażę z drugiej strony. No to jest ekstra opcja. Ekstra. I klima jest oczywiście zamontowana, także super. Można i, i jest ciepło, i może być zimno. I tak to wygląda z tej perspektywy. No i możemy się udać teraz w tym kierunku. No i tutaj już są też dwie sypialnie. Jedna sypialnia, już widzicie, ja się... O, siemka, ja się rozpłaszczyłam, także fajnie, bo można wszystko sobie wyciągnąć. Duże szafy są, wszystko powiesić. No i tu jest podwójne łóżko, tylko szafeczki nocne, sypialnie nie są duże, ale, ale jak widzicie, jest tutaj wyjście też właśnie na taras, co wam pokazywałam też z tamtej strony. Tu już mamy komputer zamontowany, także sypialenki ta jest jeszcze mniejsza, ale też w pełni wystarczająca. I tu właśnie śpi Hania. Łóżko, szafki nocne, no i też oczywiście wbudowana szafa z lustrem, także może jakieś stroje dnia, już opalcowane niestety. No i są dwie łazienki, ta mała sypialnia, o, widzicie, i tu jest ten balkon taki zimowy.
Są dwie łazienki z prysznicami, z toaletami. Tragiczne jest to. W sensie te umywalki są tak małe, że się nie da tutaj umyć buzi, no ale nie można mieć wszystkiego, to jest chyba jedyny minus tego mieszkania. No i jest też druga łazienka, też z prysznicem, z toaletą. Wygląda bardzo, bardzo podobnie. No i tu już wracamy do salonu. Mieszkanie jest przepiękne, no widok, usadowienie tego mieszkania, ten taras. Ładnie jest urządzone, jest takie czyste, schludne. To jest bardziej taki skandynawski, ja bym jednak powiedziała, styl niż e, hiszpański, taki chyba mieszany. Natomiast no widać, że tu chyba mieszkają ludzie gdzieś tam bardziej ze Skandynawii i faktycznie tak jest, bo te hiszpańskie mieszkania potrafią e, różnie wyglądać. Natomiast tu jest standard bardzo dobry, w zasadzie to nie mieliśmy się do czego tutaj przyczepić. Jedyny minus takiego Airbnb, czyli wynajmowania mieszkania od kogoś, właśnie wynajęliśmy je przez Airbnb, to jest to, że faktycznie to jest czyjeś. I nawet nie to, że to trzeba szanować, tylko że trzeba pilnować. Hania biega z jakąś ciastoliną, a ja biegam za nią i krzyczę: idź z tą ciastoliną z tego dywanu. Przed chwilą usmarowała już fotel truskawką, więc szybko z chusteczką wytrzyj tę tę truskawkę. No stresuje się, w sensie trzeba pilnować, jak jest dziecko, trzeba pilnować, no bo to jest czyjeś, tak? I teraz coś, co, co na pewno dużo z Was interesuje, czyli cena takiej przyjemności. No można było dużo taniej, można było dużo drożej. Na przykład te domki tutaj malutkie przed nami. Chociaż nie wiem, czy one były na wynajem, akurat na Airbnb nie. W każdym razie wydaje mi się, że my jakoś tak się uplasowaliśmy w miarę w środku cenowo. No nie jest to tanie, może najpierw powiem. Zapłaciliśmy niecałe dziesięć tysięcy za miesiąc. I teraz niektórzy powiedzą, e, spoko cena, a niektórzy powiedzą, matko kochana, majątek. No i widzicie, no to punkt y, widzenia zależy od punktu siedzenia. Bo w zeszłym roku za tydzień, co prawda all inclusive, ale to nie było jakieś nie wiadomo jakie all inclusive. Pokój był maleńki, e, no jedzenie było, ale też nie było jakieś wybitne, było okej. Zapłaciliśmy sześć tysięcy za naszą całą rodzinę, więc yy, wyobraźcie sobie, że przylatujecie tu do tego mieszkania, które jak widzieliście jest dość duże, albo nawet, no duże, duże to jest mieszkanie. Przylatujecie w dwie rodziny, yy, dwa małżeństwa, nie wiem, dzieciaki. Jest tu miejsce na siedem osób i dzielicie koszty na dwie rodziny. Więc wychodzi piątak za miesiąc, od razu z widokiem na morze. Wydaje mi się, że to jest taka cena bardzo przyzwoita i bardzo fair. Nikt nie płaci za wynajem taki normalny, regularny. No nie nikt, znam ludzi, którzy płacą dyszkę albo i więcej za wynajem mieszkania. Natomiast no generalnie ceny na przykład we Wrocławiu gdzieś tam plasują się w okolicach trzech, trzech i pół już nawet, dwóch. Dwóch nie, dwa i pół do trzy i pół tysiąca, tak? Więc dziesięć tysięcy to jest stosunkowo dużo. Natomiast, no umówmy się, jesteśmy na wakacjach, dalej na wakacjach. Więc wydaje mi się, że No jest to uczciwa cena. Jest to uczciwa cena dla obu stron, tak? Pomyślcie też, że rachunków w domu płacić nie będziecie, bo was faktycznie tam cały miesiąc nie ma. Nie wiem, jestem ciekawa, co sądzicie o takiej cenie. Wydaje mi się ona racjonalna. No mogliśmy właśnie taniej, ale na przykład za sześć tysięcy i nie było opinii, albo nie były tak dobre opinie, albo to było nowe miejsce, a tu była bardzo dobrze oceniana hostka. Wszystko było na tym Airbnb tak, że ja się nie stresowałam, że ja tu przyjadę i pocałuję klamkę, albo że tu będą totalnie inne warunki niż sobie wyobrażałam. Także no jesteśmy bardzo zadowoleni póki co. Yy, I tyle, no, tyle to kosztowało, no, tyle to kosztowało, plus jeszcze loty i tak dalej, no ale to już myślę, że jeszcze sobie zrobimy podsumowanie kosztów. Natomiast wiem, że wiele z Was ciekawiło, ile taki apartament kosztuje. No to jest porządny apartament, <laughs> cena też jest porządna. Miesiąc przyjemności. No to musi kosztować, no za darmo tu by nikt nas nie przyjął niestety. No może na swoim, ale to może kiedyś. No, no jest pięknie. Jest pięknie. Ja już posprzątałam, ogarnęłam, to idę się trochę pobawić z Hanią. O. Jest zimno i pada i siedzimy w domu, włączyliśmy to klimę i <laughs> ja wziąłam nawet koc, ale już się trzeba ruszyć, jakiś obiad, no i się przejść. Cały czas kropi, więc to mnie trochę odstrasza, ale nie ma można siedzieć w domu. Ciepło ubrani, idziemy. My jesteśmy tak w centrum miejscowości, więc wszędzie mamy blisko, więc jak bardzo zmokniemy, to wrócimy. Także lecimy. No ten widok jest, słuchajcie, nie jest pokrzepiający. Stwierdziliśmy, w ogóle wszystko zamknięte, cicho, pusto. Że jakbyśmy tu przyjechali na tydzień, to by była lipa, ale jutro mamy dwadzieścia dwa stopnie, więc spoko. No tak kropi, ale Hania coś gada, że się boi deszczu, wiecie. No. Idziemy się zorientować, co i jak. O, jakiś fajny plac zabaw jest na plaży. Pierwszy aperol, aperolek świąteczny. Wy... Świąteczny? No właśnie, to ja po jednym aperolku. E, wakacyjny, wypity. Jedzonko zjedzone bez szału, ale wiecie, nie, dzisiaj nie jesteśmy zbyt wymagający. E, idziemy do parku. Tutaj jest taki park.
Idziemy do parku?
Tak, tam jest plac zabaw, są pawie. Nie wiem, czy te pawie się nie pochowały dzisiaj.
Czy mnie suchy, prawda?
Nie, jeszcze nie jest suchy. Zobaczymy tylko z daleka, czy jest fajny. Jak będzie fajny, to jutro na niego przyjdziemy, dobra?
Tak.
No, to super. To idziemy. Powiem wam tak. Wcześniej byliśmy w tym Malgrat de Mar we wrześniu zeszłego roku i tam co mi się nie podobało? No dużo rzeczy mi się nie podobało. Nawet tytuł vloga był taki, że już bym tu nie wróciła, w sensie tam.
Nie, na pewno nie było tak zielono jak tutaj. Wiem, że to też była inna pora roku, natomiast tu jest tyle roślinności, jest tak pięknie, jest tyle palm, a tam ze świecą było szukać tej palmy. Drzewa oliwne, teraz słuchajcie, taki mały lokalny parczek, no wygląda genialnie, no przepięknie. I tu z dzieckiem się właśnie w cieniu można pobawić, bo widzę, że jest ogromny plac zabaw. Ptaszydeł dzisiaj nie ma, bo no pewnie się schroniły przed deszczem, nie dziwię im się. No ale jest pięknie, zobaczcie, tu palmy, tu gdzie się nie obrócisz, to jest zielono, jest palma i to mi się bardzo podoba. Jest bardzo tutaj czysto, czysto, schludnie i zielono. I to jest coś, czym ten region wygrywa. Ale to tak jak wtedy mówiłam, że tam, czyli Costa, Costa, de, Costa Brava, yy, że tam jesteśmy i że mi się nie do końca podoba, to wiele z Was pisało, że to nie jest obszar, który się tak chętnie odwiedza, jak właśnie te okolice Alicante. No i na razie pierwszy dzień jest o wiele, wiele lepiej. Są jakieś ptaszydła, idziemy zobaczyć. A tu jest w ogóle jakiś Luna Park, taki drobny, ale jednak mam nadzieję, że on ruszy zaraz, jak przestanie padać. Czyli jutro. Naprawdę fajnie. Co tam jest? Pa o, pawie są. O, przyszły, myślą, że mamy jedzenie. No mamy jakieś resztki pizzy, ale nie chciałabym się z nimi dzielić. No, zobaczcie, są pawie. A te kaczki to tylko patrzą, gdzie my jesteśmy i za nami, i za nami. O, patrzcie, one lecą z tamtej drugiej strony, bo zobaczyły, że my tu jesteśmy. One chcą jeść. No i tak ten park się prezentuje. No bardzo fajny, jak mówię, jak na taką małą miejscowość, bez jakichś takich większych atrakcji turystycznych, no to bardzo fajny punkt zaczepienia. Tam w tym Malgrat nie było chyba takiego fajnego. Także no jest plusik. A teraz słuchajcie, patrzcie jaka atrakcja. Jaki ogon wielki. A tak sobie rozmawiamy i przypomniało nam się, że w tym Malgrat de Mar jednak był park i było też sporo atrakcji dla dzieci. Przecież jakieś zdjęcia z ciastkami i tak dalej, ale tam właśnie było tak sucho, nie było tak zielono. Ale co z tego, że to była pora sucha, jak tam praktycznie w ogóle drzew nie było, palm nie było, drzewek oliwnych nie było. Więc no właśnie, a tu idziemy jakieś takie ładne ławeczki a la dzieła Gaudiego. W sensie mozaika, to chyba po prostu taki hiszpański motyw. No, przestało kapać, w sensie już kaptur można ściągnąć, parasolkę złożyć. Zobaczcie, tutaj takie jakieś ozdobniki. No ładnie, ładnie. Jesteśmy teraz w centrum, tak myślę, jest kościół, <laughs> więc to jest jakaś ważna część. I jest taki placek.
I też palemki, tak przyjemnie. To taka jest umiarkowana miejscowość. No jesteśmy ewidentnie poza sezonem, więc trochę jest tu emerytownia, ale my nie potrzebujemy jakichś super imprez, wiecie? Ciepła, ciepła, ciepła i palm. Jest super. Dobrze, słuchajcie, że to jest ogrzewanko, bo nie w każdym hiszpańskim domu jest ogrzewanie. A tu jest klima, którą oczywiście można ustawić na wyższą temperaturę, w sensie taką, żeby grzała. No jest zimno, muszę przyznać. Hanka trochę też przemokła, bo oczywiście po kałużach skakała, a ja wiedziałam, że ten deszcz ma być dwa albo trzy dni podczas całego naszego pobytu, więc już jej nie brałam kaloszy, bo jednak wiecie, no ograniczone były możliwości bagażu. Ale tu też wszystko, co człowiek sobie wymyśli, może kupić. To są takie te Chińczyki wielobranżowe. Takie ewidentnie zrobione pod to, że jak ktoś tu mieszka i chce sobie wszystko tanio wyposażyć, to to zrobi. Albo właśnie ma chatę pod wynajem i potrzebuje czajnika, ekspresu, parasolki, klapka, no po prostu wszystko, poduszki, wszystko, wszystko. Tam rano byliśmy. Wszystko tam jest, więc jakieś klaposzki jej kup. No nie, no kalosze nawet nie, nawet nie rozważam tej opcji. Bardziej klapki niż, niż kalosze. Ja też trochę jesteśmy zmęczeni wszyscy. Chyba właśnie... Nie, nie, tam nie wychodź. Tylko zobacz przez szybę. Yy, Wszyscy jesteśmy chyba trochę zmęczeni jeszcze po tej podróży, bo to jednak było, był wymagający dzień, zwłaszcza że ja na przykład miałam wczoraj pobudkę o piątej czterdzieści.
Gdzie tam?
Tam, na tamtym balkonie.
A ja chciałam zobaczyć, gdzie jest.
Tak. No to idź zobaczyć.
Gdzie jest?
No idź zobaczyć.
Gdzie jest?
Hania jest przeszczęśliwa. O, jej się po prostu tak podoba, ona idzie po ulicy i śpiewa. No ale to też jest fakt, że tutaj będziemy dla niej mieli trochę więcej, trochę więcej czasu. No, ja coś się strasznie dzisiaj najadłam, ale już wracam do, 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 do swoich nawyków, bo to nie można tak tylko jeść. Wracam już do swoich nawyków, żeby, wiecie, tutaj miałam schudnąć i dużo chodzić, a nie, a nie przytyć, ale na wakacjach to y, na początku sobie trzeba poluzować, ale od jutra trochę no, ruszam się, ruszam. O. No jedyne, co mi się nie podoba, że tu jest o szóstej ciemno. Ale no, nie można mieć wszystkiego, jak już mówię. Godzina ósma, leżymy w łóżku i będziemy czytać Maszę. No, nazbieramy sił na jutro, na piękną pogodę. A to już jest Hani godzina do spania. Hania, zmęczona jesteś? Wow, co to jest? Kto to zrobił?
Ja.
Gdzie?
Tutaj.
No tutaj, a gdzie to robiłaś? W prze?
W szkolu.
Mhm. A fajny był dzisiaj dzień? Fajnie na wakacjach? Bardzo. A zmęczona jesteś? Nie? A wcześniej już pytałaś, kiedy idziemy spać. Już słuchajcie, mam tyle od zaśnięcia, to dopiero albo już ósma czterdzieści. Ale ja, jak widzicie, lubię wcześniej wstać i wcześniej pójść spać. To jest mój tryb, chociaż tu inaczej trochę, bo tak jak mówię, później ciemno, później jasno, później ciemno. O. Yy, ale jeszcze, tak jak mówię, trochę po tej podróży, wrażenia, emocje, walizki, no to wszystko, wszystko fajnie, ale ja już odpadam. Dlatego żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało, dowiedzieliście się czegoś nowego. Jak macie jakieś pytania, to zostawcie je na dole. Ja postaram się co tydzień, w każdą sobotę robić vloga. Nic nie obiecuję, ale się postaram. Więc i może poruszymy sobie jakieś inne kwestie, które Was interesują. A póki co dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.